Piąta tajemnica bolesna. Śmierć na krzyżu. Zbliżała się już ostatnia godzina Jezusa i rozpoczęło się konanie przedśmiertne. Zimny pot okrył jego członki i spływał obficie. Jan, stojący pod krzyżem, ocierał chustą wilgotne nogi Pana. Magdalena, złamana boleścią, oparła się o tył krzyża. Najświętsza Panna stała między krzyżem Jezusa i dobrego Łotra, podtrzymywana przez Marię Kleofasową i Salomę, i spoglądała z boleścią na swego konającego syna. Wtem Zbawiciel rzekł: wypełniło się, a podniósłszy głowę zawołał zaraz głośno: Ojcze, w ręce Twoje oddaję ducha mego. Krzyk ten słodki, a donośny przeniknął niebo i ziemię, a Jezus, wypowiedziawszy te słowa, opuścił głowę na piersi i skonał. Widziałam, jak dusza Jego w postaci świetlistego cienia spuściła się po krzyżu w ziemię do otchłani. Święte niewiasty wraz z Janem upadły twarzą na ziemię. Setnik Abenadar od czasu, jak podał Jezusowi gąbkę z octem, wzruszony był do głębi i przeniknięty dziwnym uczuciem. Pozostał on na miejscu tak blisko krzyża, że koń jego stał już przednimi nogami na wzgórku i z głęboką powagą patrzył długo bez przerwy w oblicze Zbawiciela, cierniem ukoronowane. Koń smętnie opuścił łeb na dół, a Abenadar, złamany już w swej dumie, nowymi przejęty myślami, puścił mu wolno cugle. Wtem Jezus wypowiedział z mocą ostatnie słowa, przenikające niebo, ziemię i piekło, i skonał. Ziemia zadrżała w posadach, a w skale z trzaskiem powstała głęboka szczelina między krzyżem Jezusa i nienawróconego łotra. Znak ten Boży, jak groźne upomnienie, przejął lękiem i trwogą całą w smutku pogrążoną przyrodę. Wypełniło się. Dusza naszego Pana rozłączyła się od ciała. Wraz z ziemią, uznającą wstrząśnięciem swego Zbawiciela, zadrżeli wszyscy słyszący ostatni okrzyk konającego Odkupiciela, ale tylko serca bliskie Jezusowi przeniknął ostry miecz boleści. Wraz ze śmiercią Jezusa spłynęła łaska Boża na Abenadara. Zadrżał rumak pod nim, zachwiały się wiążące jego serce namiętności. Dumny, nieugięty jego umysł rozpadł się nagle, jak ta góra Kalwaria. Odrzuciwszy włócznię od siebie, zaczął się Abenadar bić potężnie w piersi i zmieniony zupełnie na duchu zawołał głośno: Błogosławiony Bóg Wszechmocny, Bóg Abrahama i Jakob- Jakuba, oto umarł sprawiedliwy, zaprawdę jest to Syn Boży.
Wielu żołnierzy wzruszonych słowami setnika poszło za jego przykładem. Abenadar odmieniony na duszy, oddawszy jawnie hołd Synowi Bożemu, nie chciał pozostawać ani chwili dłużej w służbie jego nieprzyjaciół. Podjechał ku dziesiętnikowi Kasiusowi, później zwany Longinem, zsiadł z konia, oddał Kasiusowi podjętą z ziemi włócznię i zdał mu zaraz dowództwo oddziału, a żołnierzom przykazał go słuchać. Kasius zaraz też dosiadł jego konia i objął dowództwo. Abenadar zaś zbiegł z góry, pospieszył przez dolinę Gichon ku grotom doliny Hinom, oznajmił ukrytym tam uczniom o śmierci Pana i pobiegł spiesznie do miasta do Piłata. Przedśmiertny okrzyk Jezusa, trzęsienie ziemi, pęknięcie pagórka. Wszystko to głębokim strachem przeniknęło obecnych i odbiło się echem w całej przyrodzie. W świątyni rozdarła się na dwoje zasłona, umarli powychodzili z grobów, zachwiały się ściany świątyni, zapadły się góry, a w wielu miejscowościach zawaliły budynki. Abenadar głośno dał świadectwo prawdzie, a z nim wielu żołnierzy. Tak samo nawróciło się wielu z tłumu i faryzeuszy. Jedni bili się w piersi, zawodzili żałośnie i błędnym krokiem spieszyli przez dolinę do domu. Inni rozdzierali na sobie szaty i posypywali głowy prochem. Trwoga panowała we wszystkich sercach. Jan powstał wreszcie z ziemi. Święte niewiasty stojące dotychczas z dala, przybliżywszy się ku pagórkowi, podniosły z ziemi Najświętszą Pannę i przyjaciółki i odprowadziły je na bok. Miłościwy Pan życia wszelkiego płacił za grzeszników męczeński dług śmierci. Jako człowiek oddawał Bogu i Ojcu swą duszę, a ciało w objęcia śmierci. Kiedy Zbawiciel wydawał ostatnie tchnienie, drgnęło gwałtownie całe ciało, a potem trupia bladość powlokła to święte, udręczone naczynie pojednania ludzi z Bogiem. Sinawa biel śmierci uwydatniła ciemne plamy krwi płynące z niezliczonych ran. Oblicze wydłużyło się, policzki zapadły, nos wydał się węższy, ostrzejszy, dolna szczęka opadła, zaszłe krwią oczy były otwarte do połowy. Ostatni raz Jezus podniósł na krótką chwilę cierniem ukoronowaną głowę i znowu spuścił ją na piersi pod ciężarem boleści. Wargi były sine, nabrzmiałe, w rozchylonych ustach widać było zakrwawiony, spieczony język. Dłonie dotychczas skurczone rozwarły się, ramiona wyciągnęły się do reszty. Grzbiet przylgnął silnie do krzyża, a ciało zwisło całą masą ku dołowi. Skutkiem tego kolana skurczyły się nieco, zwarły razem i zwróciły na bok, stopy przekręciły się trochę wokół przykuwającego je gwoździa.
Najświętsza Panna odczuła także te boleści konania. Ręce jej zdrętwiały, w oczach jej pociemniało, bladość śmiertelna okryła jej lica i przestała cokolwiek słyszeć. Nogi zachwiały się pod nią i upadła na ziemię. Boleść ogromna ogarnęła również Magdalenę, Jana i inne serca przyjazne Jezusowi. I oni, zakrywszy głowy, upadli twarzą na ziemię. A gdy najsmutniejsza, najbardziej kochająca matka z pomocą innych niewiast i Jana podniosła się, podniosła oczy na krzyż, ujrzała ciało Syna swego poczętego przez nią w dziewiczej czystości z Ducha Świętego, ciało z jej ciała, kość z jej kości, serce z jej serca, święte naczynie miłosierdzia Bożego, utworzone w jej łonie pod osłoną mocy Najwyższego, pozbawione obecnie życia i wszelkiej ozdoby, kształtu i duszy swej najświętszej, ujrzała je poddane prawom natury, którą On sam stworzył, a którą człowiek grzechem i nadużyciem zeszpecił, wykoślawił i zbezcześcił. Widziała to ciało Jezusa zbite, skatowane, zeszpecone, porozdzierane i uśmiercone rękami tych, dla których wcielił się Jezus na odkupienie i żywot wieczny. Ach, pogardzone, wyszydzone, odrzucone. Wisiało jak opróżniony bukłak, jak straskane naczynie najwyższej piękności, prawdy i miłości. Wisiało rozpięte i rozdarte na krzyżu między dwoma zbójcami. Któż zmierzy, któż zdoła pojąć tę boleść Matki Jezusa, królowej wszystkich męczenników? Słońce rzucało na ziemię słabe, zamglone promienie. Podczas trzęsienia ziemi powietrze było duszne, ciężkie, dławiące. Następnie dało się czuć dotkliwe zimno. Zwłoki Zbawiciela na krzyżu, chociaż tak zeszpecone, wzruszające przedstawiały widok i mimo woli wzbudzały w widzach głęboką cześć. Przeciwnie ciała łotrów powykręcane były strasznie. Obaj zmożeni boleścią umilkli już, a Dyzmas modlił się pobożnie. Śmierć Jezusa nastąpiła zaraz po godzinie trzeciej. Po ochłonięciu z pierwszego przestrachu po trzęsieniu ziemi, niektórzy z faryzeuszy zaczęli znowu zachowywać się zuchwale i arogancko. Podeszli przy krzyżu do utworzonej rozpadliny i chcąc zmierzyć jej głębokość, rzucali w nią kamieniami i spuszczali w głąb powiązane sznury. Nie mogąc jednak w żaden sposób dosięgnąć dna, znowu zaniepokoili się, że to coś nienaturalnego. Z drugiej strony drażniły ich te oznaki skruchy wśród tłumu, bo bicie się w piersi i jęki żałosne.
Więc rozeszli się do domów. Lecz byli między nimi i tacy, którzy czuli w sobie jakąś zmianę wewnętrzną, przeczuwali, że zaczyna się dla nich inne życie. I lud także, nawrócony już w części, rozchodził się do domów. Jedni szli do miasta, inni błądzili po dolinie w trwodze i niepokoju. Część obecnych pięćdziesięciu żołnierzy wzmocniła straż przy zamkniętej bramie miejskiej, aż do nadejścia dodatkowych pięciuset żołnierzy. Inni zajęli dalsze posterunki, by zapobiec zbiegowiskom i zamieszaniu. Pięciu tylko żołnierzy zostało na Kalwarii pod rozkazami Cassiusa Longinusa, rozmieściwszy się wokół wału. Krewni Jezusa wciąż stali koło krzyża lub siadali naprzeciw niego, boleśnie zawodząc. Większa część niewiast wróciła do miasta. Cicho, smutno i pusto było na Golgocie. Z dala tylko, w dolinie lub na jednym z okolicznych wzgórzy, pojawiał się od czasu do czasu któryś z uczniów, spoglądał ciekawie, a trwożnie ku Golgocie i chował się spiesznie za najmniejszą oznaką zbliżania się kogoś.